A ty jakiś mia miałeś, Krzysiek, wtedy?
Miałem.
O, widzisz?
A co się z tymi plakatami stało, czy ulotkami?
No, pewnie wiesz, to przez tyle lat to ktoś tam miał, nie wiem. Może
Bo wiesz, wiesz...
Nie, nie wiem, co...
byłaby pamiątka teraz, jakby się znalazły.
No.
Wiesz, może wtedy to ktoś powyrzucał, bo
Może dzisiaj u mnie jakaś leży, wiesz, plakat czy coś takiego, nie wiem.
A ten plak, a ten plakat ze ściany z kalendarzem to na sprzedaż jest?
Który?
Yy, razem zrobimy porządek.
razem zrobimy porządek. A to z któregoś roku jest kalendarz, nie?
Nie. Nie.
A ten drugi, mniejszy?
No to Adam, można sobie zrobić taki, zrób zdjęcie, sam sobie zrób na komputerze, pójdziesz na kolorowy, kserowy, drukujesz.
To jedziemy do Carrefoura.
Jedziemy do Carrefoura, tak.
Ty no.
O, czerwone.
Uważaj.
Hasło.
Hasło.
Partia.
Partia.
Cicho.
Ja powtarzam, bo bez ciebie też spróbuję. Deszczowa pogoda dzisiaj.
Ale dzisiaj ładnie było, pięknie.
No.
A w ogóle wiesz, że wczoraj mnie poz- jak w Wasilkowie mnie poznali, o syn Majora.
Ja nie wiedziałem, że to koncert dla dzieci. No. Syn Majora?
Zdjęcie sobie ze mną zrobili.
Bo oglądają te filmy. Ty się w ogóle tym hejtem nie przejmuj, Adam, to, że piszą tam, wiesz, o tobie, że ty ciepły jesteś i że narkotyki brałeś, widać i tak dalej, wiesz, bo to zazdrosne hejtery. Ja to kasuję wszystko i blokuję takich ludzi. Oni zawsze piszą o każdym to samo, nie?
A kto to jest Sławek?
Partia
Sławek?
No?
A, no Sławek yy, z Bielska. Pewnie tak?
Biała Podlaska.
Ale...
Prowadzący kanał Mleczny Człowiek. Największy kanał teraz o Krzyśku Kononowiczu.
A to nie Jacka prowadzi?
Jacek nagrywa filmy, a Sławek montuje i wiesz, prowadzi tak naprawdę.
Bo on coś tam pisał do mnie też.
Sławek?
No.
No, Sławek jest taki, Sławek uratował, można powiedzieć, szkolną Krzyśka i tak dalej. Jak największe problemy były ze zdrowiem, wiesz, to opłaca pielęgniarkę i tak dalej.
Aha. Przyjeżdża. Ze swoich?
Dawaj, zakręcaj.
Nie no, z tych pieniędzy, które kanał zarabia.
Gdzie tutaj?
Zakręcamy, tak. Nie, jedziemy do Carrefoura, Krzysiek. Jeszcze wczesna pora, na szczęście powinniśmy zdążyć ze wszystkim.
Potem na Uniwersum. A skąd się wzięła nazwa Uniwersum?
Tak. Nie wiem akurat.
Taksi Bolt czy nie? Zobaczy.
Taksi? No.
Bo taki kolega ma.
Chyba Bolt, bo jak Skoda Fabia to
Bolt.
napisu z boku chyba nie ma, ale...
Nie ma, nie, bo i z tyłu powinien być napis.
No. Także Sławek to jest dobry duch szkolnej, a większość tych hejterów pisze właśnie, że Sławek pieniądze na zrobi, że wykorzystuje Wojtka,
Ale, ale...
A bo pisał do mnie.
Krzyśka i tak dalej.
Kurczę. Żeby też było prosto, to ja by o ten by pojechałby, a
Wiesz, że pisał do mnie?
No.
tam podjechali ja...
Oj, zaraz, bo jakaś karetka jedzie. Dobra, nie musimy zjeżdżać.
A to ty za tym stoisz.
No tak, ale wiesz, jakby jechała na przykład z tyłu, musiał zjechać, a z tyłu jedzie motocyklista.
Nie. On, on ma pas, patrz. Pas.
Mógłby jechać, tak.
Tamtym pasem.
O, trzymaj czapkę.
I wtedy wyskakuje się tam i leci się prosto na sygnale.
No.
Ja jeździłem w karetkach pogotowia.
Tak? O, nie wiedziałem, Krzysiek.
Tak.
O.
To nie jeden drogę zajechał.
No. To go staranowałeś.
Tylko ten. Co?
Staranowałeś go.
To ja po sygnale, i tak na sygnale leciałem, ale że głośniejszy dałem sygnał, to on
No.
Jak ma Sławek na, jak się nazywa Sławek?
spanikował.
Bo ja na Facebooku go nie mam.
On span...
Yy, nie pamiętam, ja mam go na Facebooku, ale ten, a zaraz jeszcze coś wam pokażę przy okazji, głównie tobie.
Hmm?
Tak, bo tutaj jest opera. Widziałeś operę w Białymstoku?
Nie, widziałem w Opolu.
A, to przejedziemy się, pokażemy ci szybko.
Widziałeś operę?
No nie widział, to zobaczy.
Ty pousuwam y, dużo wiadomości.
Białymstok. Sławek?
No, ze mną.
Ale pisał do ciebie na Messengerze?
Tak, i dużo wiadomości pousuwam.
Może wiesz, jakiś nie chce, żeby to, wiesz, się coś tam... Musiał ci jakieś tajne teksty wysyłać. Operę widzisz z tej strony, trochę od tyłu, teraz z prawej strony.
Bardzo no, no, no.
Od zaplecza, że tak powiem. Jest opera w stylu pana Budzyńskiego.
To jakiś stary dziad.
Sławek?
No.
Nie, chyba czterdziestki nie ma nawet.
Partia? Czekaj, w prawo czy w lewo pójdziesz? W prawo.
Wszyscy Sławkowi zazdroszczą, bo Sławek kręci najwięcej filmów i ma najwięcej do powiedzenia.
W prawo jedziesz, tak?
A jak kręci najwięcej filmów?
Tak, w prawo.
To on z Bielska tu przyjeżdża, czy...
Nie, no Jacek kręci dla niego filmy, ale on to przycina, obrabia i wiesz, i wszyscy zazdroszczą dla Sławka. Olgierdano teraz go strasznie hejtuje tam.
Co to jest za oddzielane?
Olgierdano to jest taki kanał, który hejtuje Meksykano.
Ale kto, kto w nim występuje?
Olgierdano... Yy, Olgierdano to się okazało Łukasz Wójcik z Białegostoku, taki chłopak prowadzi. On ukrywał się tam, jakoś chciał pozostać anonimowy, ale...
O, o, o to opera. I to.
Mm.
Oto po prawej stronie, tak.
No ja widzę, widzę, spokojnie.
Nie, nie, to my i tak pojedziemy, bo będziemy wracać na główną drogę. To jest takie coś, co wygląda jak elektrownia atomowa w Czarnobylu porośnięta bluszczem. Bo to miało być niby zielona architektura, tak. <laughs> To kiedyś był amfiteatr na siedem tysięcy ludzi.
O, widzisz?
Zlikwidowali i postawili
Widzisz?
No.
operę na tysiąc osób i taki mały amfiteatr na trzysta osób.
Widzisz? Widzisz jak...
Akurat dzisiaj... A, już za późno. Nie, za późno.
Dobra.
Do osiemnastej jest coś takiego, że możesz wejść na dach opery, kupić bilet i obejrzeć widok miasta z góry.
No niech spadają.
O, tak to wygląda. Myśmy oprotestowali, jak było otwarcie i przyjechał prezydent Komorowski, myśmy tu protest robili. Z Oskarem Wądołowskim.
Co to jest?
To jest taki chłopak, który kiedyś też dużo Krzyś, Krzyśka filmów kręcił, ale potem na Korwina Mikke się przerzucił. To wszystko jest takie szkło i beton nieotynkowany i w ogóle wiesz.
A ile to ma lat?
Pięć chyba?
Sześć tysięcy.
Sześć tysięcy lat.
<laughs> I jest taki problem, bo to jest nielegalnie wybudowane.
A w operze so, to jest filharmonia czy opera?
To jest opera, czyli nie, filharmonię mieliśmy właśnie i wiesz, komuś tam tak bardzo ambicja, chcieli właśnie mieć filharmonicy operę, żeby móc wystawiać przedstawienia operowe, a nie tylko koncerty symfoniczne.
A filharmonii nie macie. Bo w filharmonii organy są.
Bo mieli, mają salę do dzisiaj na tysiąc osób, więc zbudowali salę.
No.
Niezbyt udana jest ta sala, bo akustyka jest nie w porządku. To jest w ogóle nielegalnie wybudowane, bo brakuje miejsc parkingowych. Na tysiąc osób powinno być co najmniej siedemset miejsc parkingowych dla widzów, czego nie ma. Tutaj mogły być miejsca parkingowe, ale nasz prezydent wybudował tutaj, bo tu kiedyś podobno ewangelicy byli, więc wybudował takie miejsce upamiętnienia cmentarza ewangelickiego.
Bez sensu.
O to, to, to takie te betonowe to jest taki pomnik na ich cześć i wszystko to zarośnięte trawą, to to jest wieś. I tu są knajpy dookoła i wszyscy przychodzą z tych knajp i piją piwo i palą fajki na cmentarzu, tak, o widzisz, o tu jakieś wesele jest.
No było. I na cmentarzu. Wesele w niedzielę?
Pogrzeb.
Pogrzeb! <laughs> Może i pogrzeb. Może i Krzysiek ma rację, no.
Nie, pogrzeb.
Ale w niedzielę też są wesela, czemu nie?
Pogrzeb.
Nie.
Teraz są!
Kurde.
Teraz z terminami były problemy, wiesz, to w różne dni walili te wesela.
Gdzie? W prawo, w lewo jedziesz?
No tak myślę właśnie, chyba w lewo. Chociaż czekaj.
No w lewo.
A, jeszcze, jeszcze, jeszcze ci ZUS pokażę białostocki.
Co?
Ty nie widziałeś chyba.
E, widziałem, był główny posterunek.
ZUS w kształcie skoczni narciarskiej.
Ale co?
No widziałem, bo mówiłem ci o kościele Krzysztofa.
No.
I co, i tu Wojtek jeździ?
Czasami przyjeżdża. Ja, ja ostatnio, o, to jest właśnie ten, ten trójkątny budynek do ZUS. Yy, profil zaufany zakładał Wojtek.
A tamto to...
Ale, ale gdzie? Co?
W ZUSie, w ZUSie byliśmy ostatnio, mówię.
Co?
W ZUSie profil zaufany zakładał Wojtek.
A ZUS?
ZUS, tak.
No i on ma zdjęcie, że zaszczepiony.
Tu jest taki parking dziki, bo nie ma, klienci też nie mają gdzie zaparkować, dlatego że tam dalej jest cmentarz dawny żydowski.
Co ty takie pomniki stawia?
<laughs> No takie miasto, wiesz, bo tu kiedyś mnóstwo było tych, jak to się nazywa, może pojedziemy prosto nawet, o.
Jak, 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 jak mój burmistrz. Wielu takich...
Wielonarodowe było, byli Niemcy, ewangelicy, Rosjanie, Żydzi i wiesz, i cały czas są.
A Polacy byli?
Polaków trochę było, ale mniejszość. <laughs> Bo to było takie miasto jak Łódź trochę, że obok była granica i ktoś wyczaił taki biznes jak w Łodzi, że można szyć, wiesz, sukna na mundury dla rosyjskiej armii carskiej, bo jakiś to były taki numer, że cła się unikało.
O, a tu ad, e, adwokat bronił mnie tego też.
Tak, tak, tak.
Wojtka to.
A, a co to jest? Gdzie jest?
Kancelaria adwokacka.
Kancelaria pewnie adwokacka.
A, ale ja tutaj nie mam kancelarii, ja mam na Mickiewicza.
A co bandę ba przed bandą bandycką bronił, tak?
Jo, na pewno.
To mówisz?
Przed kim bronił?
Przed ban... Przed bandą bandycką, tak?
Tak.
A, kie... A kiedy była afera bandycka?
Zawsze afera bandycka jest, ci powiem.
Za, co, a dzisiaj nie było?
No.
Ale wtedy ta legendarna afera bandycka.
<laughs>
Co rusz policja musi jeździć.
Co i róż właśnie.
E, partia.
O, dworzec widzisz naprzeciwko, kolejowy.
No, a, a czarny stok jest?
Co?
Jest czarny stok?
Czarny stok?
No.
Jest.
Nie, chyba. Jest czarny stok gdzieś?
Jest. Jest.
Tak?
Jest.
Gdzie?
Za Mońkami.
O, widzisz. Bo to jest biały stok.
A jest czarny stok.
No.
Żeby czarni się nie czuli gorsi, nie?
Biały stok tylko dla białych, tak. Pewnie to rasistowska nazwa, trzeba zmienić. Było właśnie, że teraz powinno się zmienić na tęczowy stok. Bo
Czemu?
Jaki?
teraz jest modno, na tęczowy. No bo biały stok to jest rasistowska nazwa taka, wiesz, że tylko
Tęczowy stok.
A Białystok jest, a cały Białystok jest chyba pierwszym lewackim miastem, nie?
co, że dla białych? Białystok?
No, lewackie jakieś, nie?
Nie, chyba tak średnio.
Coś tam było.
A Jagiellonia, wiesz, kibice zawsze są raczej bardziej tacy nie lewacy, tylko pra- prawicowi.
Ty, Rafał, to dla ciebie ten dworzec ci podoba, czy nie?
Nie.
Dla mnie też nie.
Nie.
Stary lepszy był.
Stary lepszy był, większy. Trzeba było to wymyć.
Bo zobacz, zabrali na takie gówna.
Ta. Na trzy teraz budynki zrobili niepotrzebne.
Tak.
To był bardzo nowoczesny dworzec. Były, wiesz, przejścia podziemne do peronów autobusowych.
Partia.
Bo to za Gierka jak dożynki tutaj były w siedemdziesiątym którymś czy w osiemdziesiątym roku.
A? To budowali całe miasto.
Gierek zbudował stadion, zbudował dworzec P K S u, główne drogi dojazdowe do stadionu.
Pamię, pamięta, a pa, pamiętasz te dożynki?
Nie, bo ja wtedy jeszcze nie mieszkałem w Białymstoku, to było w osiemdziesiątym którymś czy coś, czy w siedemdziesiątym którymś. To były ogólnopolskie dożynki transmitowane chyba przez telewizję, wiesz.
W Białymstoku.
Taka w Białymstoku, tak.
A czekaj, jak za Gierka, to raczej tak nie takie dożynki jak teraz y, z księdzem i tak dalej.
Nie no, za Gier... A, jeszcze Gierek tutaj mnóstwo zakładów pracy zbudował. Biazet produkowali telewizory. Agnella dywany produkowała. Były zakłady włókiennicze różne. Wiesz, to było...
Zakładu było w Bród
Wrót. Pracy było wrót.
Gierek to bardziej taki antykościelny, nie?
Gierek?
No.
Nie no, za czasów Gierka to były takie czasy odwilży właśnie, że w sumie, wiesz, wszystko w sklepach i róbcie co chcecie.
Że do kościoła chodzi.
Tak naprawdę e, Jaruzelski potem zaostrzył kurs, jak stan wojenny wprowadził.
Czyli nie ma kościoła.
Kiedy zamordowali Popiełuszkę tak naprawdę?
No, za
Przy, jakoś przy okrągłym stole.
No.
w osiemdziesiątym roku.
E, no to tak. Nie, Popiełuszka kiedy zamordowali?
No, w osiemdziesiątym roku.
W osiemdziesiątym?
Tak, jak powstała Solidarność.
O, no, nie pamiętam, ale to jakoś właśnie, no to Jaruzelski.
osiemdziesiąt, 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 osiemdziesiąt jeden.
A, i Kiszczak wtedy, no może i awantura była o to, no, że wiesz, że mordują księży, nie?
No.
Że jest dyktatura w Polsce, reżim krwawy i tak dalej, nie?
Księża nie, nie mogli głosić w kościele prawdy.
A Gierek był taki dobry, że gumy do żucia Donald, wiesz, Coca-Cola w sklepie, Pepsi-Cola, wiesz.
Maluch.
Papierosy klubowe, sport, wszystko.
No. Samochody przecież, polski duży Fiat na licencjach, mały Fiat, duży Fiat, no.
Ja miałem małego Fiata, dużego Fiata miałem.
Gierek nabrał kredytów i mieliśmy coś produkować i sprzedawać i spłacać za to te kredyty, nie?
A Gierek umarł i Jaruzelski stał i Ten przycisnął.
No.
Chuj. Szwab. Komunista.
Jaruzelski.
No.
No, obalił tak naprawdę <laughs> Gierka, bo to przewrót wojskowy zrobił.
Bo Jaruzelski chodził.
On wojskowym był, to wiesz.
Wojskowy, tak, armię wygonił Gierka. Gierek to był jakiś były górnik przecież we Francji.
No tak.
Nie, nie, nie był górnikiem.
A kim był, Krzychu?
Gierek był górnikiem.
Gierek, tak, Gierek, mówię Gierek właśnie, był górnikiem we Francji. I on na zachodzie, że on, wiesz, chciał, żeby w Polsce było jak na zachodzie. Żeby nie było tak, kurwa.
Żeby nie było bandyctwa, nie, żeby nie było
Biednie. Gierek? No, może i tak.
żeby nie było złodziejstwa, żeby nie było miotnictwa, żeby nie było chujstwa.
Gierek tylko miał jedno przysłowie. Kochanie moje, pom pomożecie?
Pomożecie, tak.
Pomożemy.
A my wszyscy.
Pomożemy.
Pomożemy!
I, i to było dobre.
Kraść!
Gierek był taki do ludzi otwarty.
Tak.
Mówił, no, są problemy, są trudności.
Ja sam nawet z Gierkiem rozmawiałem na cztery oczy.
O, nie wiedziałem nawet, Krzychu, tak.
O!
A kiedy w Białymstoku był, czy co tam?
Nie w Warszawie.
Aha, no.
Bo trzeba mnie pojechać było do Warszawy.
Tak.
I on był pierwszym sekretarzem P Z P R u.
Tak, tak.
Tak.
Tak, to prawda, to wiem.
I co? Eee, gdzie teraz prezydent e, Andrzej Duda urzęduje, ten pałac cały, to był gmach e, P Z P R u, wiesz?
Tak. Mhm. Mhm, mhm. Mhm.
Dawaj prosto jeść, to lepiej będzie.
Dobrze.
I e, był gmach P Z P R u. Ja jeszcze byłem górniarzem. Z tatusiem pojechaliśmy autobusem chyba, czy pociągiem, już nie pamiętam. I co? Zajechaliśmy do Warszawy. Tatuś spytał się, bo jeszcze młody był, gdzie urzęduje pierwszy sekretarz partii, gdzie gmach P Z P R u. I nam trzeba było się udać do gmachu P Z P R u, do Gierka, sekretarza, pierwszego sekretarza. Przyjął mnie i tatusia w swoim gabinecie. On miał taki gruby, potężny głos. Taki dzień dobry. Tak o, dzień dobry. Jeszcze, ja nie mam takiego głosu, jak on miał. Jeszcze grubszy miał.
Mhm.
I przywitał się, kazał usiąść. Dla sekretarki kazał zrobić dla mnie, her, dla małego dziecka herbatkę.
No.
Z tatuś, z tatusiem po lampce zrobili. Spytał się, czego pan przyjechał, skąd i tak dalej. Tatuś powiedział, jaka sytuacja i tak. Zawołał swego <coughs> zastępcę, e, pierwszego sekretarza, zastępcę, On był pierwszym sekretarzem, ale zastępcę Gierka i przekazał dokumenty, skierował tam swoim podpisem, a jaki podpis miał?
Miał, miał zastępcę. Miał zastępcę, no. Mhm.
Nie budź mać. O, wiesz.
No.
I mnie z tatusiem tam on zabrał, też porozmawiał, za telefon zadzwonił tu do Białegostoku, do e, pierwszego sekretarza P Z P R u, czekaj, kto to był, kurczę, widziałem jego, ale z głową mnie wyszło. I póki my już dojechali, <clears throat> to już stał samochód.
No, samochód bandycki jakiś był.
B M W.
Bandycki.
Bandischen Motorwerke. Nieźle zardzewiałe. O.
Siadłem. A, jechać. I wiesz, e, wysłuchał nas i od razu wydał polecenie tam, gdzie trzeba, do dyrektora zakładu, żeby tatusie przyjęli do pracy. Nie?
No.
I tatusie tylko podjeżdżaj nie z tej strony, tylko z tamtej.
Tak jak zawsze ty chcesz. Od tej twojej strony, Krzysiek.
A powiedz mi, Rafał, mam pytanie dla ciebie, bo ty
Tak.
Tak?
jesteś starszym ode mnie osobą.
I przyjął do pracy.
No.
I dlaczego za komuny było coś takiego, że wszędzie palili, w biurach palili, w urzędach palili, w szkołach, w domu nauczycielskim, w pokoju nauczycielskim, palili wszędzie, palili w tych, a teraz nigdzie nie pali, na zewnątrz.
No. Co?
Dlaczego?
Czasy nerwowe były.
A nie.
<laughs> Papierosy były tanie za to. Nie, no wiesz, to Unia Europejska wymuszała te przepisy, że nie można palić w biurach, w klubach, w kawiarniach. Pewnie wiesz, jakby nie było tych przepisów, to by dalej palili.
Dawaj tu.
A co sądzisz o, e, e, co sądzisz o Eurosojuzie?
Tak, jadę, jadę. No. Bieda! Bieda tam była. By, byłem parę razy.
Mówię o Eurosojuz, czyli Unia Europejska, jak to
A, o tym mówisz. No to nie, no to wiesz, musi się rozlecieć. To nie ma szansy, żeby...
A pan Krzysztof co sądzi o Unii Europejskiej?
Krzysiek chyba też nie popiera. Krzyś, Krzysztofie, pyta Adam, co sądzisz o Unii Europejskiej?
Co ja sądzę, tak?
Tak.
Powiem tak.
Bandyctwo, złodziejstwo, łachmaństwo.
Nie no, może wiesz, zależy do czego porównujesz też, nie?
Słuchaj,
<laughs>
e, powiem tak. Unia Europejska nie jest ani bandycka, ani jaka, tylko nie wiadomo jaka, byle jaka.
No.
O, wolno.
O!
O, Słowak.
Tyłem ładnie gdzieś parkował. Trzy razy albo cztery, bo tak pum, pum, pum było.
No, stuknięty.
O i tu. Tu.
Można? Można. To ja bliżej wejścia, czy nie?
O.
No, dawaj tu, śmiało.
Dawaj tu.
No. Dojechali.
Spodnie jego.
Koniec wykładu. Ta, zaraz weźmiemy, bo ja swój telefon muszę wziąć, także spokojnie.